Siemanko, Kuba Łodygowski z tej strony. W dzisiejszym filmie chciałbym poruszyć temat odżywiania podczas pracy zmianowej oraz jak ja to robię i jak to wygląda z mojego punktu widzenia. Więc zaczynamy. Więc jak zapewne już wiecie, robienie formy oraz trzymanie posiłków, trzymanie kalorii, odżywianie się podczas pracy zmianowej może być troszeczkę cięższe niż u osób, które pracują od poniedziałku do piątku i pracują tylko dzienne zmiany lub pracują normalnym trybem pracy od 9 do 17 lub od 8 do 17. Więc jeśli o nas chodzi, u osób, które pracują na zmiany, może być to troszeczkę cięższe, ale to nie znaczy wcale, że to jest niewykonalne, bo jest wykonalne i w tym filmie dam Wam kilka wskazówek, jak ja sobie z tym radzę i jak wygląda u mnie rozkład posiłków podczas pracy zmianowej. Jeśli chodzi o mnie, na ten moment ja spożywam 5 posiłków w ciągu dnia. Nie będę tutaj mówił kaloryki, ponieważ ona nie ma znaczenia. Chodzi mi tylko o to, żebyście zrozumieli, jak ja stosuję moje schematy podczas pracy zmianowej i jak sobie dzielę posiłki, idąc na nocne zmiany i jak sobie później dzielę posiłki, wracając do normalnego trybu życia. Więc tak jak już mówiłem, mam 5 posiłków w ciągu dnia. Jeśli chodzi o pracę w nocy, generalnie ja mam taki swój schemat, kiedy wiem, że idę już na nocną zmianę, staram się pospać troszeczkę dłużej. Jeśli mam rzeczy do załatwienia z samego rana, no to załatwię te rzeczy z samego rana, ale później staram się jeszcze troszeczkę pospać, zanim pójdę na noc. I generalnie moja pierwsza rzecz, którą zawsze robię, staram się zaczynać jeść później. Czyli generalnie moje śniadania podczas normalnego trybu życia wyglądają tak, że jem śniadanie między 6 a 8 rano, a jeśli idę na zmianę nocną, ten posiłek, pierwszy posiłek się przesuwa tak do godziny 10, 11. Czyli generalnie to jest taka moja pierwsza wskazówka, żeby zacząć sobie jeść później. Z tego względu, że będziecie mieli więcej posiłków do spożycia w dalszej części dnia, a także zostanie Wam na pewno kilka posiłków do spożycia w trakcie Waszego dyżuru czy w trakcie Waszej nocnej zmiany. Jeśli więc o mnie chodzi, moje nocne zmiany wyglądają tak, że pracuję od 18:30 do 6:30 rano i generalnie mam 3 lub 4 takie nocne zmiany pod rząd. Więc jeśli mam pierwszą zmianę, to tak jak mówiłem już wcześniej, zaczynam sobie jeść troszeczkę później, czyli jem moje śniadanie gdzieś około godziny 10, 11. Zazwyczaj po śniadaniu robię trening lub idę biegać. Po takim biegu wracam, jem sobie drugi posiłek, czyli mi zostają jeszcze 3 posiłki w ciągu tego dnia. Jak już zjem sobie drugi posiłek, kilka godzin troszeczkę się prześpię, żeby troszeczkę odpocząć przed nocną zmianą. No i mój trzeci posiłek jem zaraz przed wyjściem, czyli jest to godzina mniej więcej około 18. Jem sobie wtedy mój trzeci posiłek, zostają mi jeszcze dwa.
I te dwa posiłki zabieram ze sobą do pracy. Następny posiłek, który zazwyczaj w pracy jem, jest on około godziny 22, 23. I ostatni posiłek z tego dnia jem gdzieś mniej więcej około 2 w nocy. Do pracy jeszcze zabieram ze sobą jeden dodatkowy posiłek, który odejmuję z następnego dnia. Czyli jak już zjem mój posiłek o 2 w nocy, to nie jest tak, że już nie jem nic do końca pracy, wracam do domu i idę spać, bo jeszcze przed końcem pracy zjem sobie jeden posiłek z następnego dnia, ponieważ i tak wiem, że jak wrócę, będę spał co najmniej 5, 6, maksimum 7 godzin, więc te kalorie będą potrzebne, żeby się po prostu zregenerować, żeby lepszy był sen, lepsza jakość snu, więc zawsze staram się zjeść ten posiłek z następnego dnia, zanim wrócę do domu i zanim pójdę spać. Jak już sobie zjem posiłek z następnego dnia, zostają mi teraz 4 posiłki i te 4 posiłki mam teraz do wykorzystania na następny dzień, więc po tym pierwszym posiłku ja wiadomo wrócę z nocnej zmiany, pójdę spać, wstanę około południa, coś takiego, średnio zawsze wstaję około południa, więc jak już wstanę około południa, zjem sobie następny posiłek, będzie to moje śniadanie, i czyli już mi zostają 3 posiłki. Po śniadaniu odpocznę, może z godzinę, ze 2 godziny, następnie zrobię trening, po treningu jak się już ogarnę, już zrobię wszystko, co mam zrobić, zjem sobie posiłek i to będzie zazwyczaj posiłek, który będę jadł przed wyjściem do pracy. I znowu zostają mi 2 posiłki do zjedzenia podczas pracy i zabieram jeszcze ze sobą jeden dodatkowy posiłek, który będę jadł tuż przed końcem mojej zmiany, ze względu na to, żeby, tak jak wcześniej mówiłem, nie pójść spać na głodnego, bo to jest najgorsza rzecz, którą możesz zrobić, żeby pójść spać na głodnego. Nigdy nie idźcie spać na głodnego. I teraz następna rzecz, jak wracam sobie do normalnego trybu? Normalnie. Jak już widzicie, ja mam pewien schemat ustalony i tak robię cały czas, więc po mojej ostatniej zmianie nocnej, jak już zjem sobie ten posiłek z kolejnego dnia, to mi zostają 4 posiłki. I jak sobie już wstanę około południa, to mam 4 posiłki do wykorzystania od południa do godziny 22, 23, dokąd nie pójdę spać. To szczerze mówiąc, to jest troszeczkę dużo posiłków, jeśli o mnie chodzi, ale no zazwyczaj staram się je wcisnąć i jeśli już wcisnę te 4 moje posiłki, to wtedy idę spać tak normalnie. Więc nagrywam ten filmik z tego względu, że Odżywianie na pracy zmianowej może być troszeczkę skomplikowane dla osób, które dopiero zaczynają, dla osób, które dopiero chcą zacząć się zdrowo odżywiać, a pracują na zmiany, pracują nocki, pracują dzienne zmiany. Może to być troszeczkę ciężkie, może to być dla nich nie lada wyzwanie, żeby się po prostu przestawić. Ale tak jak mówię, każdy ma swój schemat, każdy wykorzystuje swój schemat. Jeśli ty masz swój schemat i działa to na ciebie, super, naprawdę jestem zadowolony. Ja mam swój schemat, właśnie podzieliłem się moim schematem z wami i jeśli ktoś jest początkujący, jeśli jesteś osobą początkującą, jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę ze zdrowym odżywianiem, bez problemu możesz się stosować do tego schematu. Oczywiście ja nie mówię tutaj, żebyś ty jadł lub jadła 5 posiłków dziennie. Oczywiście możesz jeść tyle posiłków, na ile masz ochotę. Ważne jest to, żeby kaloryka w ciągu dnia się zgadzała. Pracując na zmiany, nie popadajmy w różne paranoje, że nie będziemy jeść w nocy, no bo w nocy się nie powinno jeść. Będziemy spożywać wszystkie posiłki tylko i wyłącznie w ciągu dnia, bo w nocy nie wolno jeść, albo takie było jeszcze jedno, które mnie bardzo śmieszy. O, nie jemy po 18. To było takie, które mnie bardzo śmieszy, ale tak jak mówię, wróćmy do tych wskazówek. Każdy ma jakieś schematy. Mam nadzieję, że wykorzystacie mój schemat w 100%. Jeśli macie na to ochotę, jeśli już macie swoje schematy, możecie się podzielić nimi ze mną w komentarzach. A na ten moment dziękuję wszystkim bardzo za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału i będziemy się już widzieć za tydzień w kolejnym filmie. Także jeszcze raz wielkie dzięki i do następnego. Na razie, cześć.